Hello everybody. Mówi do was Matthew Rockefeller. Witam was, drogie vlogowiczki i drodzy vlogowiczanie. Dzisiaj chciałem przedstawić wam 20 rzeczy, których kategorycznie pod żadnym pozorem nie należy mówić swojemu facetowi. Halo? Do ciebie mówię. Chodź no, chodź no tu. Słuchaj, popatrz mi prosto w oczy i powiedz, ale tak szczerze, czy ja jestem gruba, czy schudłam ostatnio? Wiesz, kochanie, muszę ci coś wyznać. Dzisiaj w nocy udawałam orgazm. Tylko dziś? Ha! Zaraz, zaraz, misiaczku, chodź, pozwól tu na momencik. A powiedz mi w ogóle, a skąd ty ją znasz? Nic mi o niej nie mówiłeś. No popatrz, popatrz tylko, ale przyjrzyj się. Przyjrzyj się mi, chodź, chodź, chodź tu, bliżej, bliżej. Zobacz, popatrz, popatrz, jakie ja mam odrosty. No, no Jezu, no! Posłuchaj, jak mógłbyś jeszcze chwileczkę na mnie zaczekać, bo ja muszę podgolić pachy. Słuchaj, kochanie, jest taka sprawa. A wiesz, wydaje mi się, że już jest najwyższa pora, abyś poznał moich rodziców. Zgadzasz się? Moim zdaniem, słuchaj, słuchaj, ale moim zdaniem to już dawno powinniśmy mieć dziecko. Jak Kaśka z Jarkiem, jak Marek z Włodkiem, jak Jagoda z Magdą. Naprawdę. Z ręką na sercu ci powiem, jak babcię kocham. Mój ex to był mistrzem w łóżku. Mistrzem! A ty co? Mistrzem minety chyba. Powiedz mi, ale powiedz tak szczerze. Czy ty kochasz mnie jeszcze? Czy ty w ogóle mnie jeszcze jakoś kochasz? Czy mógłbyś mi wsmarować krem na mój celulit? Z prawdziwą przyjemnością, kochanie. Jeszcze ci chyba tego nie mówiłam, ale po kapuście mam wzdęcia. Od czekolady robią mi się ropne krosty, a owsianka wywołuje u mnie biegunkę. A jak tam z tobą? Czy mógłbyś sobie w końcu zmierzyć ciśnienie dla mnie? Bardzo cię proszę. Misiaczku, misiaczku, poczekaj, mam do ciebie takie bardzo osobiste pytanie. Ależ oczywiście, kochanie, wal śmiało. Czy ty się mnie wstydzisz? Czy co? Powinnam powiedzieć ci to chyba wcześniej, ale okres spóźnia mi się chyba już za 2 tygodnie, wiesz? Słuchaj, moje ty słoneczko. Ja teraz wychodzę, wracam za 3 godzinki, a ty pozmywasz i posprzątasz. Dobrze? Bardzo cię proszę. Bardzo. Ha, kochanie, mam dla ciebie 2 wiadomości. Dobrą i dobrą. No to powiedz mi tą pierwszą. Moja mamusia przyjeżdża do nas.
A ta dobra? Na cały weekend. Dobra, dobra, powiem ci, bo już mnie doprowadziłeś do ostateczności. Wybieraj. Albo ja, albo koledzy. A co z telewizorem? Hej, słuchaj, a kiedy w końcu ruszysz dupę, pójdziesz do jakiejś szkoły, żeby zdobyć lepiej płatną pracę? Ha? O rany, daj mi spokój z tym seksem. Głowa mnie boli tak, że nie wiem. Drugi tydzień?